Szczęść Boże, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj tym oto samochodem, o tym udamy się na plantację Baldo. Otóż, yy, moi drodzy, dzisiaj ocenię dla Was Baldo Tradicional ze sklepu Dobre Ziele. Zatem zaczynamy odcinek. Na początek oczywiście zapach tejże yerby. Tu mamy wspaniały termos do Shimy. Tutaj, ale dobrze się też do innych yerb nadaje, bardzo dobrze. O, zobaczcie, jak fajnie jedzie samochodem. Mi, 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 mi. Przede wszystkim zapach jest, yy, moi drodzy, tutaj głównie biszkoptowy, głównie są tutaj ciasteczka B B w tymże zapachu. Yy, też powiem szczerze Wam, że czytałem również, że mówię, czytałem o tym, więc nie wiem tego, ale że tutaj w zapachu i w smaku jest, są też ciasteczka argentyńskie na przykład, tego mówię nie wiem, to mówię jako ciekawostkę oczywiście, ale ja tutaj wyczuwam właśnie biszkoptowość, bebowość, czyli właśnie tych ciasteczek B B, do tego jeszcze troszkę sianowatości lekkiej, takiej właśnie w zapachu ym, takiego y, sianka, które troszkę już sobie zleżało, ale suchego sianka, właśnie suchego, nie mokrego absolutnie. Także y, tutaj jeśli chodzi o zapach, to tyle. Jeżeli chodzi o cenę z kolei, no to to jest dwadzieścia siedem złotych za pół kilograma w sklepie Dobre Ziele. Z kolei u Księciunia, czyli w J M T dwadzieścia cztery, kupimy tą, moi drodzy, yerbę za około trzydzieści trzy złote, czyli tutaj props dla, moi drodzy, Dobrego Ziela. Ta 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 tam, ta ta tam, ta ta tam, ta ta tam, ta ta tam. Także Dobre Ziele miało tutaj muzyczkę, prawda? No i teraz oczywiście hmm, chciałbym Wam troszkę opowiedzieć o samej Baldo. Otóż Baldo yy, jako firma zaczęła swoje początki jakby działalności. Mam dwie informacje, ale jedna, że od tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, druga, że od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Ja bardziej wierzę tej od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, ponieważ tutaj w tym przypadku no, korzystałem bezpośrednio ze strony Baldo. Także tutaj na stronie Baldo mamy powiedziane, że założyli tą firmę, czy też firmę, tak? Założyli bracia którzy przybyli jako synowie włoskich emigrantów. Byli to Antonio, Joao i Luis Baldo. I firma zaczęła działalność w miejscowości Vespasiano Correa na terytorium stanu, stanu Rio Grande do Sul w Brazylii. Oni też, jeśli chodzi o samą firmę, no to produkowali nie tylko yerba mate, ale też od lat siedemdziesiątych zajmowali się soją. Produkowali tutaj, jeśli o to chodzi, to olej sojowy. Soja w ogóle na terytorium, powiedzmy, krajów Ameryki Południowej ma bardzo ważne znaczenie. Warto sobie obejrzeć film Soja z Boso przez świat, także tutaj Wojciech Cejrowski o tym opowiada, to jest sporo. Yy, powiedzmy, yy, tutaj jeżeli o to chodzi, to tak to wygląda. Też w dwa tysiące drugim roku zaczęli promować zioła, oni się bardzo mocno rozwijali. Yy, są jednym z, powiedzmy, są jednym z głównych dostarczycieli marki Canarias. Sprzedają oczywiście Canarias, Esmeraldę, prawda, Baldo, inne yerby. Baldo jest uważana za markę najbardziej, bym powiedział tutaj, dobrą przez Urugwajczyków, najsmaczniejszą. O tak byłoby warto to powiedzieć. To jeszcze mogę dalej powiedzieć o tym, to także to, że sprzedają różne sprzęty do, do yerba mate, między innymi z tego co widziałem, to sprzedają chyba bodajże torpeda, też bombije, także jakieś herbatki sprzedają, różne tego typu rzeczy, tego jest całkiem, bym powiedział, sporo. <clears throat> Także tutaj Baldo na propsie. Przejdźmy teraz do wyglądu opakowania. Opakowanie Baldo wygląda, moi drodzy, w ten sposób, prawda? Mamy Baldo, napis, mamy tutaj też mate tradycyjne z bombiją, prawda, napis Procedente de Reservas, de Reservas, przepraszam, Naturales del Brasil, prawda, ponieważ tutaj zobaczcie, że yerby y, urugwajskie są z rynku brazylijskiego, tak, czyli Brazylia właśnie ten rynek urugwajski zaopatruje, są to, Baldo są tylko i wyłącznie na rynek urugwajski. Także tak to wygląda. Po tej stronie mamy i zarówno dane teleadresowe, jak i też y, dane dotyczące żywności, tak? Ile na przykład sodu, ile tam węgla, innych rzeczy, prawda, tutaj mamy, tak? Kalcio też jest, prawda, czyli węgiel jest jak najbardziej. Po drugiej stronie mamy to samo, tylko troszkę inaczej napisane, prawda? Żałuję tutaj, że w tym opakowaniu, czy na tym opakowaniu nie ma, moi drodzy, tutaj jak należy taką yerbę przygotować, a warto jest pokazać, jak przygotować yerbę urugwajską, ponieważ ona ma troszkę inny styl. Warto zrobić kopczyk, to jest doskonałe do zrobienia kopczyka, to właśnie tutaj mamy to typowo urugwajskie torpedo, prawda?
Kolory bardzo ładne, czerwony, biały, zielony. Bardzo mi się podoba, także opakowanie jest całkiem w porządku. Teraz przechodzimy do tematu tutaj oczywiście suszu. Susz wygląda w ten sposób, tak. To jest susz Baldo. On jest taki szaro-zielonkawy, bym powiedział. Tutaj, co jeszcze mogę powiedzieć o nim? Że są to same listki, praktycznie nie ma tutaj patyczków. Jeszcze tutaj można powiedzieć to, że on jest bardzo drobno zmielony. Niemalże bym powiedział, mówię niemalże, bo aż tak to nie, ale niemalże tak jakby to była chimarrão. Także oczywiście warto tutaj robić kopczyk. Zdecydowanie podkreślam i propsuję kopczyk do właśnie tego typu liści. Teraz oczywiście mamy kwestię smaku. Smak jest przede wszystkim ciepły, bardzo właśnie taka ciepłość jest w tym smaku. Jest właśnie biszkoptowość doskonała, słuchajcie. Do tego właśnie jeszcze ciasteczkowość. Co jeszcze właśnie tutaj oprócz tej ciasteczkowości to jest jeszcze taka bebowość w tym właśnie, czyli te ciasteczka bebe, biszkopty. Do tego jeszcze troszkę właśnie takiej siankowatości w tym wszystkim. Nie ma właściwie aftertaste'u za bardzo. Może gdzieś tam jakiś delikatny jest. Nie ma gorzkości w tym wszystkim. Także generalnie smak jest bardzo smaczny, bardzo uważam w porządku. Mnie najbardziej pasuje właśnie ta biszkoptowość w tym smaku, zdecydowanie najbardziej. Yy, Tutaj, moi drodzy, też jeśli o to chodzi, to przejdźmy do następnego tematu, czyli do tematu oczywiście do te, czego ta yerba. Myślę przede wszystkim, że Baldo bardzo dobrze właśnie nadawałoby się pod ciasteczka biszkoptowe, pod orzechy brazylijskie doskonale, pod mieszankę orzechów brazylijskich, na przykład tutaj z dodatkiem powiedzmy wiśni kandyzowanych, do tego jeszcze pod czekoladę gorzką. Myślę, że bardzo dobrze by się nadawało z dodatkiem na przykład pomarańczy czy też chili. Myślę też fajnie by się nadawało pod ciasto pigmento dodatnie, ponieważ fajnie by to się mieszało pod ciasto, moi drodzy, biszkoptowe by się świetnie nadawało, pod biszkopty w ogóle.
Jako takie, myślę, też bardzo dobrze. Tutaj pod baklawę również, pod, jeśli chodzi o takie jedzenie powiedzmy typu obiadowe, no to pod jakąś kaczuszkę, pod na przykład kurczaka, pod nogę z kurczaka z dodatkiem tutaj na przykład jakiś surowek, pod kartofel salat by się świetnie to nadawało, myślę, czy pod sałatkę kartoflaną. Bardzo dobrze, także pod tego typu rzeczy. Jeśli chodzi o ocenę szkolną, no to ja bym tej yerbie postawił piątkę z plusem nawet. Dlaczego aż tyle? Dlatego, że jest to yerba po pierwsze, która długo się wypłukuje, to jest bardzo ważne, która ma bardzo fajny smak, właśnie taki ciasteczkowy, bebowy, taki smak, bym powiedział, biszkoptowy, jak już wcześniej mówiłem, bardzo fajnie pasuje pod różne rzeczy. Jest naprawdę dobra, nie ma żadnych, powiedzmy, takich jakichś, bym powiedział, rzeczy, które mogłyby nas odrzucać, jakaś kwasowość zbytnia, jakieś tego typu rzeczy, tego nie ma. Także piątka z plusem naprawdę tej yerbie się spokojnie należy. Także dziękuję Wam bardzo, szczęść Boże, trzymajcie się. Marcin Wiśniarski, bardzo dobra yerba z plusikiem. Pijcie dobrą matę.